Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i zapraszam Cię na kolejny odcinek SimSoboty. SimSobota to seria, w której mówimy sobie o jakimś wielkim wydarzeniu w świecie The Sims i kilku innych, mniejszych newsach, które pojawiły się w ostatnim czasie. Często SimSobota ma też jakieś wyzwanie i rozdanie, dlatego warto oglądać do końca. Ale uprzedzam, nie w każdym odcinku mamy jakieś wyzwanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz kanał i obejrzysz film do końca. Zapraszam do oglądania. Big News. W sieci pojawiło się zdjęcie z nowego pakietu kolekcji o tytule The Sims 4 Blooming Room. W polskim tłumaczeniu można przełożyć to na The Sims 4 Kwitnący pokój kolekcja. Zdjęcie pochodzi z oficjalnego sklepu Microsoft Xbox i w tym samym miejscu podano również, że premiera nastąpi 9 listopada. Odkrycia dokonał użytkownik Eilumia Italia, a informacja pochodzi z Twittera. I tu ważne, aby potraktować ją z przymrużeniem oka. Widać, że zdjęcie wygląda bardzo profesjonalnie, a obiekty odpowiadają stylistyce Maxis, jednak na fotce brakuje takiego charakterystycznego dymka myśli. Takie dymki rozmowy lub myśli dodawane są na oficjalnych zdjęciach promujących każdy pakiet i rozszerzenie. Zobaczcie sami. Byłaby to już trzecia kolekcja w trwającym obecnie sezonie tożsamości. Twórcy zapowiedzieli już, że łącznie ten jesienny sezon ma przynieść 4 pakiety kolekcji. Dwie z nich miały już swoją premierę, był to lotniskowy szyk i dzielnica mody. Co się działo? Podczas transmisji Inside Maxis mogliśmy dowiedzieć się o nowościach, które nadchodzą do The Sims 4. Pierwszą nowością są scenariusze. Po wybraniu odpowiedniego scenariusza gracze będą mieć za zadanie zrealizowanie poszczególnych zadań. Na samym początku mają być dostępne dwa scenariusze. Pierwszy z nich to zdobywanie pieniędzy, a drugi to odnajdywanie miłości po rozstaniu. Pierwszy z nich ma polegać na zdobyciu majątku w wysokości 1 000 000 simoleonów, a drugi polega na odnalezieniu miłości. Zapowiedziano też, że później pojawi się scenariusz związany z opieką nad małymi dziećmi i podkreślono, że ta funkcja ma być aktualizowana w przyszłości. A to znaczy, że coraz więcej scenariuszy ma się pojawiać do gry. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym rozwiązaniu. Dla mnie taka opcja jest bardzo podobna do całej serii The Sims Historie, gdzie była już jakaś historia, była ta cała puenta i wiedzieliśmy mniej więcej, co tam możemy zrobić. I bardzo się cieszę, że coś podobnego trafi do The Sims 4. Podczas tej samej transmisji dowiedzieliśmy się, że ma pojawić się nowy typ aktualizacji. Będzie to mniejsza aktualizacja, nie związana z poprawką błędów czy jakimiś super nowościami, ale ma to być typ małej aktualizacji, która wprowadza jakieś nowe elementy do gry, czy to fryzury, meble, czy jakieś kolory i tak dalej.
Do tej pory wszystkie tego typu aktualizacje odbywały się w trakcie normalnej, dużej aktualizacji. Tak jak dostawaliśmy na przykład jakieś fryzury, marokańskie stroje itd., itd. Teraz takie małe aktualizacje mają być mniejsze, wydawane częściej i mają mieć mniejszy wpływ na całościowe działanie gry. Bo jak wiemy, duża aktualizacja naprawiała błędy, ale często przynosiła też nowe. Przez to gracze musieli poczekać na ich naprawę. Ostatnio potwierdzono też oficjalnie na Twitterze, że w tym roku nie pojawi się już żaden nowy dodatek do gry. The Sims 4 Wiejska Sielanka był jedynym dodatkiem w 2021 roku. Co ciekawe, to pierwszy raz od 4 lat, gdy w ciągu jednego roku otrzymujemy tylko jeden dodatek. Ostatni raz miało to miejsce w 2017 roku, gdy do gry zawitały psy i koty, a jeszcze wcześniej podobna sytuacja zdarzyła się z miejskim życiem. 2021 rok to dla The Sims 4 jeden dodatek, jedna akcesoria, jeden pakiet rozgrywki i aktualizacja The Sims 4 Dzień w Spa i 9 kolekcji. Daj znać, co sądzisz o tym w komentarzu i jaki dodatek powinien się pojawić w kolejnym roku. Ja wciąż marzę o czymś, co będzie związane z hotelami, z jakimiś podróżami i wyjazdem na wakacje. Podczas Inside Maxis twórcy odpowiedzieli też na jedno ciekawe pytanie. Gracze zapytali twórców, dlaczego tak dużo treści z różnych dodatków, pakietów i rozszerzeń trafia do gry podstawowej. Twórcy odpowiedzieli, że chcą, aby gracze, którzy posiadają tylko grę podstawową, również mogli odzwierciedlić swoje życie, swoje ja w grze. I w ten sposób niektóre fryzury, czapki czy elementy związane z kulturą trafiają cały czas do gry podstawowej. Tak było w przypadku na przykład włosów z The Sims 4 Uniwersytet, które trafiły latem do gry podstawowej. Twórcy zapowiedzieli, że planują dalej kontynuować ten zabieg w przyszłości. I już niedługo do gry podstawowej trafi kolejna fryzura. W listopadzie w końcu dostaniemy okno, które mogliśmy zobaczyć na materiałach promocyjnych The Sims 4 Industrialny Loft. Cała drama związana z tym oknem polegała na tym, że okno pojawiło się na renderze, na grafice promującej pakiet, ale finalnie nie znalazło się w grze. Twórcy zapowiedzieli, że takie okno pojawi się w przyszłej aktualizacji. I już teraz wiemy, że będzie to listopadowa aktualizacja gry. Serwis Sims Community odkrył, że prace nad The Sims 5 trwają pełną parą. Małe dochodzenie pozwoliło ustalić, że grą zajmuje się europejski oddział Maxis. A to oznacza, że oddział w Stanach pracuje jednocześnie nad The Sims 4 i nową odsłoną z dodatkową pomocą europejskiego oddziału. To sugeruje, że projekt jest już na tyle duży, bądź prace nad nim są już tak zaawansowane, że potrzebne jest więcej rąk do pracy. Póki co nie ma żadnego oficjalnego potwierdzenia prac nad The Sims 5, nie znamy też daty premiery, nie ma żadnej grafiki, zwiastuna itd.
Także nie dajcie się nabrać, jeśli zobaczycie gdzieś jakąś chwytliwą miniaturkę albo tytuł. Oficjalnych informacji na ten temat jeszcze nie ma i myślę, że długo nie będzie. Wtrącę jeszcze tutaj takiego małego newsa, że w tym sezonie mają pojawić się jeszcze dwa pakiety kolekcji. Pierwszy z nich ma mieć świątynne klimaty, a kolejny określony jest jako przekraczanie granic stylu. Wiemy też, że wyciekło zdjęcie, o którym mówiłem na początku tego filmu, ale nie jestem pewien, do którego z tych stylów ma ono pasować. Czas pokaże. Warto też przypomnieć, że wciąż trwa upiorna wyprzedaż na Origin, gdzie możemy kupić grę podstawową, dodatki, pakiety rozgrywki, akcesoria oraz zestawy o kilkanaście procent taniej. Pamiętaj o subskrypcji kanału, a ja się teraz z Tobą żegnam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Simsoboty. Cześć!